Prawo, ubezpieczenia, pożyczki, podatki. Pytania i odpowiedzi. Ekspert Radzi. Darmowy poradnik dla Polonii.
Nazywam się Agata Smetaniuk, jestem trenerem osobistym. Jestem również trenerem kadry narodowej w karate i specjalistą od teorii sportu. Jeśli Państwo mają jakieś pytania, prosimy o e-mail. Adres e-mailowy to redakcja małpa amerykapopolsku kropka com.
Kiedy jest dobry moment na rozpoczęcie treningów?
Dobrym momentem na rozpoczęcie treningu tak naprawdę jest każdy moment i my bardzo często czekamy na e, jakieś okazje, jakieś śluby, e, sylwester, e, lato, prawda, gdzie trzeba się rozbierać, ale tak naprawdę chodzi o to, żeby to był styl życia, że jeżeli my chcemy stałą zmianę, to potrzebujemy, żeby to był styl naszego życia i wprowadzić to dla zdrowia na co dzień. A więc nie ma co czekać, szkoda czasu i dobrze jest zacząć e, każdy dzień.
Pierwszy raz na siłowni. O czym trzeba pamiętać?
Jak idziemy pierwszy raz na siłownię, e, należy pamiętać przede wszystkim, żeby zaczynać spokojnie, że najważniejsza jest forma. A bardzo często my idziemy, nie mamy tej wiedzy, co, jak tam się robi, prawda, kto tam jest, jak to wszystko działa. A więc tak na dobrą sprawę, taką najlepszą poradą byłoby to, żeby skorzystać z pomocy jakiegoś specjalisty, jakiegoś trenera, który nas wprowadzi i nam wszystko wytłumaczy, lub jakiegoś partnera treningowego, który również jest już zaznajomiony, zaznajomiony z siłownią i mógłby nas wprowadzić.
Czy w trenowaniu są zasady, których powinniśmy przestrzegać?
Jest kilka zasad, których należy przestrzegać w trenowaniu. Pierwszą podstawową zasadą jest rozgrzewka. Nie zaczynać w ogóle treningu bez rozgrzewki, ponieważ tutaj łatwo się skontuzjować na zimny mięsień. Um, Zaczynamy od dużych grup do małych, tak? Od dużych grup mięśniowych do małych, to jest kolejna zasada. Nie rozciągamy się na przykład na, właśnie na zimno. To jest takie, taki częsty bardzo błąd, który bardzo dużo, wielu nowicjuszy robi. Oni są oczywiście tak uczeni i gdzieś tam podpatry, podpatrują te rzeczy, że rozciągają się będąc, że tak powiem, na zimno, ten organizm jest zimny, nierozgrzany. A, i wtedy jest łatwo o jakieś naciągnięcie, naderwanie mięśnia, naderwanie ścięgien, naciągnięcie, różne, różne naciągnięcia. Więc tutaj tego przede wszystkim nie robimy, to jest kolejna zasada. Kolejną zasadą byłaby oczywiście forma, prawda? Forma, w jaką, z jaką ćwiczymy, to jest um, już bardziej indywidualne. Tutaj można by opowiadać i opowiadać temat rzeka, bo tu co ćwiczenie to przecież to forma, prawda? Są również zasady zachowań na siłowni różne, czyli różnej kultury na siłowni, co należy robić, czy ustępować z maszyny, czy zamieniać się, Czy jak wchodzimy na jakąś maszynę, jesteśmy właścicielami już tej maszyny, dopóki nie skończymy ćwiczenia, czy to jest normalne, że ktoś przychodzi i na przykład chce ćwiczyć z nami. Także tych zasad troszeczkę jest.
Lepiej ćwiczyć rano czy wieczorem?
To jest akurat bardzo indywidualne, zależnie od jednostki, że tak powiem, od osoby. Ćwiczenia rano są generalnie bardzo korzystne, ponieważ one pobudzają organizm, pobudzają metabolizm, um, fajnie, sprawnie nam się działa w ciągu dnia, ale jeżeli jesteśmy osobami nocnymi, takimi nocnymi markami, którzy mm, funkcjonujemy od godziny dwunastej dopiero, prawda, czyli już od południa, e, to wtedy można ćwiczyć wieczorem. Ćwiczenie wieczorem, ponieważ pobudza, ono nas pobudza, ono wydzielamy endorfiny, wydzielamy hormony szczęścia, ono nas generalnie, ruch nas pobudza, taka jest fizjologia. To może troszeczkę nam przeszkadzać w, ze spaniem, prawda, z pójściem spać i z, z trybem zaśnięcia. Ale są osoby, jakby trzeba to zbadać indywidualnie dla siebie i dostosować to do własnych potrzeb, do własnych możliwości i oczywiście do własnego grafiku.
Jak najlepiej zregenerować organizm po ćwiczeniach?
Jest kilka, że tak powiem, metod regeneracji. Oczywiście pierwszą regeneracją byłoby odpowiednie odżywianie, a bo tutaj chodzi o to, żeby ten mięsień zregenerować, żeby on się też budował, żeby go nie spalić. Ważny jest też bardzo sen, czyli odpowiednia ilość snu w ciągu doby. Różnego rodzaju masaże takie rozluźniające mięśnie są bardzo, bardzo korzystne. I to z takich, że tak powiem, podstaw byłoby na tyle.
Kiedy widać pierwsze rezultaty?
Pierwsze rezultaty generalnie zależy, o co nam chodzi, prawda? Ponieważ tutaj rezultat jest zależny od y, celu i tu te rezultaty są najróżniejsze, bo e, jeżeli ważymy dosyć dużo i chcemy schudnąć, to wiadomo, to tutaj ten rezultat może być troszeczkę późniejszy. Jeżeli chcemy przybrać mięsień, to tak naprawdę jest jeszcze trudniejsze. Tu też może być różnie, to też może troszkę trwać, ale generalnie pierwsze takie rezultaty po w ogóle rozpoczęciu fitnessu, po rozpoczęciu systematycznych ćwiczeń, e, można zauważyć już po dwóch tygodniach. A jest to Efektem jest tak naprawdę większe takie doenergetyzowanie, czyli my jesteśmy, mamy więcej siły, nie jesteśmy tacy zmęczeni, dużo więcej rzeczy nam się chce, mamy większą chęć do życia, e, ponieważ tak działa nasza fizjologia i um, cała chemia organizmu nam się troszeczkę zmienia, a więc te pierwsze rezultaty już po dwóch tygodniach można zauważyć.
Czy siłownia to tylko budowanie dużych mięśni?
Siłownia to absolutnie nie jest budowanie tylko dużych mięśni. To jest taki mit, który, którego boją się kobiety bardzo często. Ja mam bardzo wiele pytań od kobiet, em, które dzwonią do mnie i mówią, że one z chęcią by przyszły na siłownię, one chciałyby coś zrobić ze swoim ciałem, chciałyby wyrzeźbić swoje ciało, ale one się boją dużych mięśni, one nie chcą być duże, nie chcą wyglądać jak mężczyźni, prawda? E, I to jest duży mit, ponieważ e, ogromnie trudno jest tak naprawdę zbudować mięsień. E, W trakcie jeszcze tego, jak my się starzejemy z czasem, inną mamy gospodarkę hormonalną, więc wtedy jest jeszcze trudniej o tą anaboliczny, o ten anaboliczny efekt budowy mięśnia. E, Więc tutaj tego absolutnie nie należy się bać. E, To jest trudna sprawa. E, Nie tylko o to chodzi. Można się odchudzać, e, można robić to dla e, rehabilitacji, prawda, po różnych e, wypadkach, po różnych złamaniach, po operacjach. Można to robić oczywiście z różnymi schorzeniami, chorobami em, ukwiadu- ukł- układu krwionośnego, czyli po zawałach pierwszą rzeczą, którą doktor robi, to zapisuje takiego delikwenta na e, tryb spotkań, że tak powiem, e, takich fitnessowych, gdzie człowiek chodzi, wchodzi na bieżnię i on po prostu chodzi. Chodzi o to, żeby zmobilizować to serce do pracy i do pracy regularnej, e, do odbudowania, żeby ten człowiek oczywiście po tej operacji mógł funkcjonować prawidłowo. Także tutaj jest mnóstwo, mnóstwo mm, różnych powodów, e, na, z których można korzystać z siłowni.
Czy to prawda, że dieta to nie wszystko?
Dieta to nie wszystko zdecydowanie, dlatego że dietą takim najprostszym, bardzo obrazowym przykładem, który ja zawsze podaję, jest to, e, że my na diecie oczywiście się odchudzimy. Każdy to, znaczy myślę, że wiele osób to przeszło, że jest to nam znane w jakiś sposób, że weszliśmy na jakąś dietę, zrzuciliśmy z wagi, oczywiście po, e, ubraliśmy się w e, jakieś ubranie, wszyscy zauważyli, było widać. Różnica jest taka, że bez ćwiczeń, po, tylko po diecie, to ciało jest tak naprawdę takie trochę ciastowate, ono nie jest jędrne. I tutaj należy to połączyć z ćwiczeniami, żeby to ciało było jędrne. Ja zawsze powtarzam, że tak naprawdę dieta i ćwiczenia, e, my chcemy wyglądać fajnie, żeby to ciało wyglądało fajnie bez ubrania. I chodzi mi bez ubrania, na przykład w stroju kąpielowym na plaży, prawda? E, natomiast tylko odchudzając się dietetycznie, ono będzie fajnie wyglądało właśnie w ubraniu, bo my będziemy wysmukleni, ale to ciało samo w sobie będzie miało zupełnie inną jakość, więc tutaj zdecydowanie um, będę rekomendować i zapraszać Państwa do tego, żeby dołączyć do tego ruchu. Jeżeli Państwo mają jakiekolwiek pytania odnośnie treningu, odnośnie diety, e, odnośnie rehabilitacji, e, odnośnie jakichkolwiek, że tak powiem, zdrowotnych problemów związanych z ruchem, chcieliby Państwo coś e, ze sobą zrobić dla siebie, dla zdrowia, proszę o telefon, mój numer siedem siedem trzy dziewięć sześć cztery osiem dziewięć siedem zero e, lub na e-mail agata smetaniuk at gmail kropka com.
Prawo, ubezpieczenia, pożyczki, podatki. Pytania i odpowiedzi.
Ekspert Radzi. Darmowy poradnik dla Polonii. Wyślij pytanie do eksperta już teraz. Redakcja małpa ameryka po polsku kropka com lub dzwoń dwa dwa cztery dwa osiem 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 dwa zero.